Kelly Anne Bates urodziła się 18 maja 1978 roku w Manchesterze. Była wysportowaną i towarzyską dziewczyną, która dawała swoim braciom wszystko, co najlepsze. I to wszystko zmieniło się, gdy stała się nastolatką. Powoli, ale zauważalnie zaczęła wymykać się z domu nocami. Stawała się też coraz bardziej wycofana. I dopiero znacznie później uznano, że jej zmiana osobowości została spowodowana przez niejakiego Jamesa Pattersona Smitha. Kelly poznała go w 1993 roku, kiedy miała zaledwie 14 lat. Poznała go wracając do domu, takiej można powiedzieć, że pracy, po prostu opiekowała się dziećmi. I właśnie wtedy James zaczepił ją, podszedł do niej i zaoferował, że odprowadzi ją do domu. Niby by zapewnić jej bezpieczeństwo. Miał jednak inne plany wobec niej, ale dziewczyna wtedy tego jeszcze nie wiedziała. Miał wtedy około 40. Mieszkał w Manchesterze i był bezrobotnym rozwodnikiem. Był też opisywany przez znajomych jako zadbany, abstynent, niepalący. Miał pochodzić też z dobrego domu, ale nie był wcale taki idealny. Jego małżeństwo zakończyło się w 1980 roku, po 10 latach, z powodu przemocy wobec żony. Jego następny związek z 20-letnią Tiną Watson również zakończył się to bardzo źle. Między latami 1980 a 1982 traktował ją dosłownie jak worek treningowy. Dotkliwie ją pobił, nawet wtedy, kiedy była w ciąży. Kobieta później powiedziała tak: na początku zdarzało się to od czasu do czasu, tylko lekkie szarpnięcie. W końcu było to codziennością. Bił mnie po twarzy albo uderzał popielniczką w głowę. Kopał mnie po nogach lub między nogami. I dziewczynie na szczęście udało się uciec z tego związku. I to w ostatniej chwili. Być może gdyby jej się to nie udało, to już by nie żyła, ponieważ próbował utopić ją podczas kąpieli. Po zakończeniu tego związku w 1982 roku James zaczął spotykać się z 15-letnią Wendy Mottershead, którą molestował i ją również próbował utopić. Podczas jednego z ataków trzymał jej głowę pod wodą w zlewie kuchennym. Na szczęście przeżyła. Niestety, nieobliczalnego Jamesa na swojej drodze spotkała Kelly Anne Bates.
I w niej ujrzał osobę, którą będzie mógł wykorzystać, molestować. I od momentu, kiedy odprowadził ją do domu, nawiązali kontakt, zaczęli się spotykać. I on tak zawrócił jej w głowie, że dziewczyna z nim zamieszkała w Gordon przy Fornival Road. Jej rodzice nie wiedzieli, jak duża różnica wieku jest między nimi, bo początkowo dziewczyna tylko o nim wspominała, nie mówiła całej prawdy i dopiero gdy z nim zamieszkała, to dopiero wtedy rodzice zobaczyli, jak on wygląda. Mama dziewczyny powiedziała, że kiedy po raz pierwszy zobaczyła Jamesa Smitha, włosy dosłownie zjeżyły jej się na karku. I od tego momentu próbowała wszystkiego, co w jej mocy, by odciągnąć ją od niego. Ale nie było to wcale takie proste. Kelly mieszkała u Smitha, ale nie była tam szczęśliwa. Z matką praktycznie nie miała kontaktu. W ciągu 2 lat dosłownie kilka razy rozmawiała z nią przez telefon. Aż w końcu niespodziewanie w 1995 roku dziewczyna wróciła do domu rodzinnego w Hattersley w Anglii. Kiedy jej mama, Margaret, weszła do domu, to zobaczyła Kelly stojącą w kuchni. Zaczęła z nią rozmawiać, a wtedy tam pojawił się James Smith. Była przerażona. To nie był mężczyzna, jakiego chciała dla swojej córki. W jej głowie pojawiały się różne myśli. Nawet takie, że gdy zobaczyła nóż do chleba w kuchni, to chciała go podnieść i dźgnąć go w plecy. Powiedziała później Margaret w wywiadzie. Dziewczyna niestety wróciła do Smitha, ale później pokłócili się i pojawiła się ponownie w domu. Przebywała tam jednak niedługo, bo później ponownie wróciła do Jamesa Smitha. I to był duży błąd. Już wtedy trzeba było coś zrobić, bo za każdym razem, kiedy Kelly wracała do domu, to widać było, że ma posiniaczone ciało. Ale miała też na to wytłumaczenie. Zawsze miało to być spowodowane jakimś wypadkiem. Nigdy nie mówiła, że James ją pobił. Ostatni raz, kiedy wyprowadzała się z domu rodzinnego, obiecała, że pozostanie w kontakcie z rodzicami. Ale pod koniec listopada 1995 roku przestała się z nimi widywać. Tylko raz na tydzień do nich dzwoniła i nie dawała po sobie poznać, że coś jest u niej nie tak. W następnym miesiącu Kelly Ann zrezygnowała z pracy na pół etatu i to było bardzo dziwne, ponieważ to było coś, co sprawiało jej radość. A w marcu 1996 roku jej rodzice otrzymali kartki, jedną z okazji ich rocznicy ślubu, a jedną z okazji urodzin jednego z nich. Co dziwne, na kartkach podpisał się tylko James Smith.
Wkrótce, bo 16 kwietnia 1996 roku właśnie James Smith poinformował władze, że jego dziewczyna zginęła podczas kłótni. Tłumaczył to tak, że dziewczyna była w wannie i nałykała się wody. Wtedy zachłysnęła się wodą i mimo prób reanimacji zmarła. Kiedy policja przybyła do jego domu, znalazła tam Kelly Ann nagą w jednej z sypialni. Jej krew była w całym domu. Policja bardzo szybko zorientowała się, że nie było to po prostu utonięcie i to przypadkowe. Dochodzenie w całym domu ujawniło kawałki włosów związane wokół mebli i grzejników. To wskazuje, że Kelly Ann była przywiązana do przedmiotów włosami. Czasami obwiązywał jej coś wokół szyi i w ten sposób ją przywiązywał do różnych przedmiotów. Najwięcej dowodów na to, co dokładnie przydarzyło się Kelly Ann, wykazała sekcja zwłok. Na jej ciele odkryto ponad 150 odrębnych obrażeń, które powstały w ciągu ostatniego miesiąca jej życia. Doktor, który przeprowadzał sekcję zwłok, powiedział tak. W swojej karierze zbadałem prawie 600 ofiar zabójstw, ale nigdy nie spotkałem się z tak rozległymi obrażeniami. Była głodzona i schudła około 20 kilogramów. Była poważnie odwodniona i od kilku dni nie piła wody. Oto niektóre z obrażeń, jakie odniosła Kelly. Oparzenia pośladków i lewej nogi, oparzenia na udzie spowodowane gorącym żelazkiem, złamane ramię, liczne rany kłute nożami, widelcami i nożyczkami w nogi, tułów i wnętrze ust. Zmiażdżenie obu dłoni i stóp, okaleczenie jej uszu, nosa, brwi, ust, warg i genitaliów, rany spowodowane łopatą i sekatorem. Wyłupiono jej oboje oczu, nie mniej niż 5 dni i nie więcej niż 3 tygodnie przed śmiercią. Po czym dźgnięto ją w puste oczodoły. Była też częściowo oskalpowana. Ustalono, że ostateczną przyczyną jej śmierci było utonięcie, ale tuż przed tym została uderzona w głowę słuchawką od prysznica. Podczas procesu Peter Openshaw z zespołu prokuratorskiego powiedział: to wyglądało tak, jakby celowo ją oszpecił, powodując ogromny ból, niepokój i poniżenie. Obrażenia nie były wynikiem jednego nagłego wybuchu przemocy. Musiały powstawać przez długi czas i były tak rozległe i tak straszne, że oskarżony musiał celowo i systematycznie torturować dziewczynę.
Smith zaprzeczył morderstwu i twierdził, że to Kelly Ann źle go traktowała, że się z niego naśmiewała, że doprowadziłaby go do upadku, że przechodził przez nią piekło. I dodał też, że to ona miała taki zły nawyk wyrządzania sobie krzywdy, chcąc w ten sposób go ukarać, by to o nim źle mówiono. Zapytany więc, dlaczego ją oślepił, dźgnął i pobił, odparł, że Kelly Ann wezwała go do tego. No, sama chciała, by wyrządził jej krzywdę. Konsultant psychiatra Gillian Vasey powiedziała przed sądem, że Smith cierpiał na poważne zaburzenie paranoidalne, objawiające się chorobliwą zazdrością i żył w zniekształconej rzeczywistości. Stwierdzono również, że Smith w przeszłości znęcał się nad swoimi partnerkami, dlatego też wiele kobiet zgłosiło się i zeznawało przeciwko niemu, aby upewnić się, że zostanie on ukarany. I ostatecznie ława przysięgłych potrzebowała dosłownie godziny, aby uznać 49-letniego Smitha za winnego morderstwa. Sędzia nadzorujący sprawę zalecił Smithowi dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością wyjścia warunkowego po 20 latach. Stwierdził, to był straszny przypadek, katalog deprawacji jednej istoty ludzkiej na drugiej. Jesteś bardzo niebezpieczną osobą. Jesteś sprawcą przemocy wobec kobiet i zrobię wszystko, co w mojej mocy, abyś już nigdy więcej nie dopuścił się takich nadużyć. Przysięgłym zaoferowano profesjonalną poradę, która pomogła im uporać się z cierpieniem związanym z oglądaniem zdjęć obrażeń zamordowanej Kelly Bates. To, co zobaczyli, było straszne i przerażające. Nigdy niczego podobnego wcześniej nie widzieli. Dlatego też wszyscy członkowie składu sędziowskiego przyjęli tę ofertę. Tak więc James Smith 19 listopada 1997 roku został skazany na dożywocie z możliwością wyjścia warunkowego po co najmniej 20 latach. Niektóre źródła podają, że po co najmniej 25 latach. Jak na razie wiadomo, że przebywa w więzieniu i ma teraz 75 lat. Miejmy nadzieję, wszyscy mają taką nadzieję, że nigdy już z tego więzienia nie wyjdzie, ponieważ jest osobą bardzo niebezpieczną, nieobliczalną i byłby zagrożeniem dla wszystkich. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej szokującej historii. Bardzo szokującej. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich i do usłyszenia.